Siema wszystkim, Audi A cztery B sześć, dwa tysiące czwarty rok. Problem taki, że cały czas chodzi wentylator klimatyzacji i wywalił czek. Włączamy sobie zapłon i od razu wentylator się załącza. No i po odpaleniu czek nie gaśnie oczywiście. I czy klima chodzi, czy nie, to jest nieważne. On cały czas po prostu wentylator chodzi nawet na włączonym zapłonie. Tak jak widzieliście na komputerze pokazało, że czujnik temperatury płynu chłodzącego, yy, zwarcie do masy lub tam z plusem, po prostu jest błąd i dlatego czek wywalił, bo ten yy, błąd był na silniku. A dodam tylko, że to jest jeden dziewięć T D I, dieselek. Gdzie się znajduje nam ten czujnik? Zaraz zobaczymy. Dobra, żeby wyjąć ten czujnik, musimy tą rurę ściąć, zdemontować. No, ten czujnik znajduje się koło pompy wakuum. Czyli jak stoimy przed autem, to z tyłu. I jest tam zielony. Na kostce. Nie wiem, czy będzie widać. O, było przez chwilę widać. O. W tamtym miejscu jest czujnik. Pod pompą wakuum. Ja sobie biorę haczyk taki, żeby odpiąć kostkę od tego czujnika. Ciężko tutaj strasznie dojść. Woda. Nie woda, tylko coś z niej poleciało z tej kostki.
Tam czujnik będzie dobry. To zwarcie robiło już. To chyba paliwo tutaj cieknie z pompy vacuum. Wezmę, przedmucham i podłączymy z powrotem yy, nie akumulator, a te wszystkie czujniki i włączymy zapłon, czy po prostu przez ten płyn w tej kostce nie robiło zwarcia i przez to pokazywało, że jest czujnik zepsuty. Zaraz sprawdzimy. Dobra, mamy tutaj kostkę. Widzimy od tego czujnika, ja ją przedmucham. Mi się wydaje, że po prostu cieknie pompa vacuum. A ona ma w sobie olej, płyn chłodniczy i paliwo. Dobra, teraz do czujnika trochę dam, żeby osuszyć styki i zobaczymy, czy to pomoże. Jeżeli to pomoże, no to trzeba wyciek zrobić. Dobra, teraz wszystko podłączę i zobaczymy, czy to pomoże. Ja nie mogę kostki wpiąć, bo gumka uszczelniająca, co jest w kostce, spuchła od, od ropy po prostu, bo tu ropa była cały czas, ciekła z pompy, no i teraz nie mogę jej wcisnąć na czujnik, bo gumka odpycha, tak spuchło. Dobra, wyciągnę tą gumkę. No, tak spuchło. Dobra, wszystko podłączyłem z powrotem. Yy, znaczy się kostki tylko do czujników. I no weź włącz zapłon, zobaczymy. No i paliwo robiło zwarcie. Po prostu wszystkie styki zwierało i tyle. Nie? Woda, ropa, nie wiem co tam z tyłu. Bardziej ropa tam leci, cieknie po prostu z tej pompy. I cisza jest. Także sami widzicie, to pomogło. <laughs> Czyszczenie powietrzem. No co, no trzeba wyciągać pompę vacuum z tyłu. Niestety. Uszczelki nowe. Płyn trzeba zlać. W ogóle tutaj na tej pompie to jest taka... To jest ich mankament, że tutaj się rusza już ten króciec ssący. No to jest praktycznie pompa do regeneracji. No ale zobaczymy. Na razie uszczelnimy, aby tylko nie ciekło na... po tej pompie, bo tu się leje faktycznie, jest normalnie wszystko zażygane.
Nagram filmik, jak wyciągam tą pompę na pewno. No dobra, to co? No jak na razie to dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Cześć. Myślałem jednak, że to czujnik, bo komputer wskazywał na czujnik. No ale jak widzieliście, to zwarcie ko- w kostce robiło przez yy, zbierające się paliwo i cieknącą pompę. No niestety, z kuli nie wywróżę, nie? Dopiero trzeba rozebrać, sprawdzić i wtedy postawić diagnozę.